Dzień dobry, witamy wszystkich w Dobrych Rowerach.
Siema, cześć.
Witamy na kanale. Witamy Was jeszcze przed Dniem Kobiet. Taka jest nasza idea, ponieważ dzisiaj na szybko krótki odcinek z trzema propozycjami rowerowego upominku dla niewiasty, który może się przydać, może się spodobać i może Was zjednoczyć we wspólnej pasji.
Chyba nie umiesz liczyć.
Cztery jest? Więcej?
<laughs> Tak.
Co to masz?
Zrobiło nam się to trochę folklorystycznie.
Tak.
Czuję się jak na jakimś straganie odpustowym.
Muszę przyznać, że wzbudził, Bontrager wzbudził moje co najmniej zainteresowanie, jak nie podziw tym, co w tym roku odpalił.
Ale mi się to mega podoba. To jest bardzo odważne i bardzo ładne.
Bardzo, bardzo fajny pomysł. I bardzo inne.
Tak, tylko y, będzie problem z dopasowaniem całej reszty do tego, <laughs> podejrzewam.
Znaczy, czy ja wiem, po prostu czarne spodenki i lecimy, prawda?
W sumie jakiś biały, biały kask.
Czarny albo biały kask i każda fanka Michała Kwiatkowskiego może być zadowolona.
Jasne. Tak. Generalnie pokazujemy wam taką koszulkę, bo jest inna. Jest, jest yy, damską oczywiście koszulką, szosową, rozpinaną do samego dołu. Yy, I naszym zdaniem to jest świetny prezent na Dzień Kobiet jako uzupełnienie rowerowej garderoby z jakąś tam fajną małą kieszonką, oczywiście klasycznymi trzema z tyłu, jedna na zamek.
Co jest, co jest ważne? Ważne jest to, że to jest koszulka damska i to, że to jest koszulka damska, nie znaczy, że tylko dlatego, że ma wzorek w kwiatki, tylko ma damski krój, czyli ma inne rozmiary, inny krój.
Zupełnie inny krój, tak.
Ona jest szersza w biodrach, węższa w pasie. W związku z czym, drodzy panowie, jeżeli właśnie stwierdziliście, że...
I pamiętajcie, że rozmiarówka jest zupełnie inna.
Tak. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli, drodzy panowie, właśnie stwierdziliście, że zobaczycie, zobaczyliście swoją koszulkę marzeń i zabierzecie ją swojej niewiaście, to e, nie, to nie jest tylko e, wzór, to jest po prostu zupełnie inny krój.
Nie tym razem. Nie tym razem.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje taka koszulka.
Tak jest.
Żebyście od razu wiedzieli.
Kolejna propozycja z nieco y, niższej półki cenowej to są niezastąpione buffy y, multihusty, o których już odcinków kilka było. Tego nigdy nie za wiele. Ja sam mam chyba ze trzy czy cztery. Ty też masz pewnie z, z jakieś osiemdziesiąt osiem.
Tak, i znaleźliśmy całkiem ładne, takie, które nie są oczywiste, bo mogliśmy po prostu zrobić tak, że podejść tutaj i słuchajcie, dla dziewczyny, no to różowa wiadomo, ale my tacy nie jesteśmy, więc znaleźliśmy wam takie trochę bardziej ciekawe i ładne.
Tak jest.
Więc też jest to klasyczny prezent, który zawsze się przyda i który jest po prostu ładny.
I z który na pewno nie wtopicie, bo nawet jak osoba już to ma, to, to zawsze może mieć dwie.
Tak.
Yy, kolejny temat, skarpetki, czyli też nieco tańsza propozycja. Tu akurat opcja, która będzie idealnie pasowała do koszulki.
Możecie od tego zacząć.
Eee,
Zanim kupicie swojej niewiaście koszulkę w kwiatki, możecie kupić skarpetki, a potem może sama załapie temat.
tak jest.
I...
Pamiętajcie, żeby na początku tylko wybadać teren, czy osoba jeździ w długich, krótkich, w szosowych, w M T B.
Tak. Albo po prostu przekonajcie ją do jedynych słusznych rozmiarów, czyli długich skarpetek szosowych, M T B i tak dalej.
Tak, żeby
Bo skarpetka musi być idealnie pod mięsień.
nazista skarpetowy.
Tak, no to są, to są święte zasady.
Musi być długa i żadna inna.
W każdym razie skarpetka zawsze dobry pomysł, fajne uzupełnienie do kwiatka.
I kolejna opcja, czyli yy, legenda
Legenda. Czyli Endura Roubaix X-Tract. To jest X-Tract czy to jest zwykłe?
X-Tract Roubaix.
Czyli bluza, o którą pytaliście milion razy, bo wiecie, że w takiej jeżdżę, generalnie jeżdżę, to jest chyba w mojej drugiej już Endurze X-Tract. I co jest ważne, jest dostępna też wersja damska, która różni się też nie tylko kolorami, ale rozmiarówką i krojem.
Dokładnie. Dokładnie tak. A tak to jest to w zasadzie to samo, co wersja męska, o której też już było bardzo dużo mówione. Klasyczna bluza, która może i kończyć ubiór, jak i możemy ją zastosować na przykład pod spód, pod jakąś wiatrówkę, jako taka warstwa super dogrzewająca.
To jest moim zdaniem jeden z najfajniejszych rowerowych ciuchów do trzystu złotych chyba, tak?
Mega uniwersalna. Wczesna wiosna, jesień, gdzieś tam zima do stosowania właśnie z, z kurtką. Tak, do trzystu złotych, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych.
To jest, to jest naprawdę jeden z elementów odzieży, który mi towarzyszy od długiego czasu i nie wyobrażam sobie z niego rowerowego życia, bo jest rewelacyjnie odprowadza wilgoć, jest super miły w dotyku, a przede wszystkim naprawdę dobrze sobie radzi jako zewnętrzna warstwa w takich temperaturach od ośmiu do dziewięciu stopni wzwyż, a jeżeli robi się chłodniej, ubieracie po prostu na to kurteczkę czy kamizelkę i...
No. Dokładnie tak. Ja to sprzedałem całej rodzinie i wszystkim znajomym, <laughs> więc...
Tak, to jest jedna z rzeczy, za którą po prostu możemy tutaj dać sobie rękę uciąć bez sklepowego i reklamowego takiego bullshitu, że to jest po prostu jedna z najfajniejszych rowerowych bluz, jakie kiedykolwiek w nasze ręce wpadły.
No, także to tyle i polecamy te wszystkie rzeczy, są świetne.
Ale pamiętajcie, co by nie było, zawsze przynajmniej kwiatek albo miłe słowo, tudzież kilka miłych chwil są lepsze niż jakikolwiek prezent.
Raffaello i wino.
Raffaello Wino, merci, tak podziękuję Ci.